Zobaczymy, czy znów tak skutecznie zaprezentuje się tak udanie Krzysztof Stojanowski. Andrzejowi Huszczy również wiele do zarzucenia dziś nie można mieć, ale myślę, że na tle tak słabego rywala, nawet na jego torze, trudno kusić się tutaj o indywidualne oceny naszych zawodników. Wyścig numer 14. Tym razem najlepiej ze startu gospodarze prowadzi w niebieskim kasku Paweł Staszek, ale Andrzej Huszcza już na pierwszej pozycji. Kępiński przez moment drugi, Stojanowski ostatni, ale jeżeli będzie walczył tak ambitnie do końca jak w meczu z Opolanami, to możemy być spokojni, że nie przyjedzie na ostatniej pozycji. Andrzej Huszcza z przodu, Stojanowski już wyprzedził Pawła Staszka, który przestaje kontynuować jazdę. Stojanowski szaleje, szarżuje po zewnętrznej, próbując dogonić Kępińskiego. Huszcza z przodu, Stojanowski coraz bliżej Roberta Kępińskiego. Nabierze prędkości blisko bandy, ale chyba wyszedł zbyt szeroko. Już za chwilę zawodnicy po tym łuku rozpoczną ostatnie okrążenie. Stojanowski czy przedrze się na drugą pozycję? Huszcza z przodu, Stojanowski coraz bliżej rywala. Może teraz, jak cyrklem, założył się na swojego przeciwnika. Jest drugi! Krzysztof Stojanowski przyjedzie drugi na linię mety, choć teraz wyniosło go troszeczkę na zewnętrzną. Poczekał na niego Andrzej Huszcza. Kolejny wyścig wygrany przez Zielonogórzan podwójnie, a więc w Grudziądzu rzeź niewiniątek. No i myślę, że nie najlepsze widowisko ze strony Grudziądza.